Dzisiaj Ci pokażę, jak w banalny sposób wysłać sobie różne buty e, z Chin, jak je zakupić ogólnie i wszystko. Jak widzicie, działa naprawdę sporo już różnych par butów. Przykładowo właśnie Air Maxy Plusy w trzydziestu różnych kolorach po sto trzydzieści złotych e, lub Jordany czwórki, co ciekawe, z prawdziwego nubuku, tak? E, więc jakość jest taka sama, za dokładnie sto dziesięć złotych. Z wysyłką chyba wychodziły mi za nie sto siedemdziesiąt dokładnie za tą parę. E, widzicie, że naprawdę są solidne. Dobra, jak to zamówić? Pod Insta, pod YouTube'em wchodzimy sobie w tego linka. Trzeba poczekać, aż się strona załaduje, trzeba się zarejestrować. Bez tego nie złożymy zamówienia po prostu, więc jest to ważne. E, warto o tym pamiętać. Zjeżdżamy w dół, Jordany czwórki za sto dziesięć złotych, klikamy sobie. E, ja mam tą parę i tą, jak widzicie. Tą tutaj i tą. E, no i co? Wybieramy sobie tą parę, jakąś kolorystykę. E, po wybraniu kolorystyki po prostu zjeżdżamy sobie w dół, wybieramy rozmiar, zjeżdżamy sobie w dół, zaznaczamy to, klikamy sobie Buy Now. E, płacimy sobie blikiem, tak jest opcja blika, są inne różne formy płatności, więc nie ma żadnego z tym problemu z zapłatą. Polecam po prostu PayU blikiem. E, no i co, zobaczcie, tutaj są zdjęcia i to są po prostu inne zamówienia ludzi, poprzednie zamówienia i ktoś sobie właśnie takie Thundery zamówił, e, Yellow Thundery. E, no i co? Ogólnie czekamy sobie, możemy sprawdzać zazwyczaj w zakładce Order, e, jak mniej więcej wygląda status naszego zamówienia. Możecie zobaczyć, tu Wam wszystko będzie pisać. E, tu mam na przykład already in stock, tu jest, e, completed, widzicie. E, I tu ogólnie mówię, po czterech dniach zazwyczaj będzie to gotowe do wysyłki. Przejdziemy do warehouse'u sobie, widzicie, te wszystkie rzeczy mi już tu przyszły. Ja sobie koszulę zamawiałem, zamawiałem sobie e, szoksy do filmów. E, Piszę tutaj, jest informacja, że zaupdate'ują po prostu zdjęcia, wyślą w przeciągu dwudziestu czterech godzin, no bo, no bo ponieważ taka jest godzina już u nich, więc e, ciężko by w miarę było to zrobić. Zobaczcie, dostałem takie fotki, oni pokazują, jak to wygląda mniej więcej. E, pokazują po prostu, czy wszystko się powinno, z-, czy wszystko się zgadza, tak jak być powinno, rozmiar i tak dalej. Możecie zobaczyć. E, po prostu sobie zaznaczamy rzecz, którą chcemy wysłać do Polski, klikamy submit, tam wpisujemy nasz polski adres. E, no i to w sumie tak naprawdę chyba byłoby tyle. Wybieramy sobie tam tylko najtańszą opcję wysyłki. Ja zawsze wybieram najtańszą. To, to wszy-, to jest ważne. Wybierzcie najtańszą, bo to i tak idzie D H L-em. Nie ma co przepłacać za po prostu dedykowanego D H L-a. To się różni tylko tym, e, co po prostu z Chin do Niemiec dostarczy nam paczkę, e, bo to i tak z Niemiec do Polski dostarcza D H L. Mi paczki idą, jeśli chodzi o, e, po prostu, e, o czas, jaki, w jaki wysyłają. Mi paczki szły zazwyczaj jakieś dziesięć jedenaście dni. Widzicie, że naprawdę sporo sobie par zamówiłem. Od nich sobie zamówiłem tą parę, tą parę sobie od nich zamówiłem, tą parę i teraz mi idą jeszcze inne parki i naprawdę jestem zadowolony, jeśli chodzi o usługę. E, co? Tam sobie jeszcze możecie zaznaczyć tylko ubezpieczenie przy wysyłaniu. Wystarczy przesunąć suwaczek, bo zwrócą Wam cały koszt, e, po prostu wysyłki i butów, jak coś pójdzie nie tak. Dzięki, cześć.